Brawo, Antoś, brawo! Antoś, chodź na chwilkę. No chodź. Głodny ty nie jesteś? Nie chcesz kanapeczki?
Nie, później.
Ale to wiesz co, uważaj na siebie, żebyś tak się nie wybrudził, nie podziurawił tego swetra, bo gdzie ja ci teraz coś kupię, nic nie ma w sklepach, dobrze?
W 1989 roku następują przemiany polityczne i gospodarcze w Polsce. W wyniku porozumień Okrągłego Stołu odbywają się pierwsze częściowo wolne wybory. Nowy rząd decyduje się na szybkie wprowadzenie reform transformujących polską gospodarkę do systemu wolnorynkowego. Antoni Ptak prowadzi wówczas firmę ogrodniczą. Inwestuje i otwiera ogólnopolską sieć hurtowni spożywczych i tytoniowych. W Łodzi bankrutują i są likwidowane wielkie zakłady włókiennicze i odzieżowe. Na ich miejsce powstaje tysiące małych szwalni i zakładów krawieckich. Rosja otwiera się na świat. Przedsiębiorcy ruszają w poszukiwaniu atrakcyjnych towarów, w tym odzieży. Ich szlak wiedzie do Polski, a w szczególności do Łodzi, gdzie prowadzi międzynarodowa trasa od granicy z obecną Ukrainą. Rynek otwiera nowe możliwości. Antoni Ptak doskonale wyczuwa koniunkturę i lukę na rynku. Producentom potrzebna jest organizacja handlu. 19 lat temu rodzi się nowatorski pomysł, w efekcie którego powstaje największe centrum handlu hurtowego w Polsce i Europie Środkowo-Wschodniej. Antoni Ptak staje się jednym z prekursorów tworzenia podwalin polskiego kapitału. Dominującą rolę w działalności odgrywa sprzedaż hurtowa z branży odzieżowej i tekstylnej. Centrum handlowe dynamicznie się rozwija. Większość polskich producentów odzieży oraz importerów otworzyła swoje punkty sprzedaży w obiektach Ptaka. Obecnie centrum handlowe Ptak liczy ponad 2500 najemców. Osiągnięcia nie pozostają niezauważone. Kapituła Polskiego Klubu Biznesu przyznaje Antoniemu Ptakowi tytuł biznesmena roku 1995. W tym samym roku Antoni Ptak pojawia się w świecie polskiej piłki nożnej. Olbrzymi wysiłek i inwestycje w łódzki klub sportowy przynoszą po 2 latach oczekiwany i planowany efekt. W sezonie 1997-1998 ŁKS zdobywa Mistrzostwo Polski.
Rok 2000 to okres, kiedy firma wykracza poza granice Polski. Mieszkając z rodziną początkowo w Miami na Florydzie, następnie w Brazylii i w Dolinie Loary we Francji, Antoni Ptak poszerza zakres działalności firmy. Nowe nieruchomości, hotele w Stanach Zjednoczonych, Brazylii i Europie nie odwracają uwagi założyciela firmy od kierowania swoimi przedsiębiorstwami w Polsce. W środku Europy, w środku Polski, na skrzyżowaniu głównych szlaków komunikacyjnych Europy powstaje nowatorski i jedyny na tak dużą skalę projekt o zasięgu globalnym, który w jednym miejscu skupia producentów z całego świata. Powstające drogi krajowe S8 i S14 oraz międzynarodowe A1 i A2 tworzą znakomitą lokalizację powstającego centrum. Od 1993 roku funkcjonuje Centrum Handlowe Ptak. Na ponad 160 tysiącach metrów kwadratowych zabudowy funkcjonuje ponad 2500 firm polskich i zagranicznych. Co roku centrum obsługuje ponad 6 milionów klientów z Polski, Rosji, Białorusi, Ukrainy, Litwy, Łotwy, Estonii, Czech i Słowacji. W bezpośrednim sąsiedztwie Centrum Handlowego Ptak zrealizowany został nowy projekt Ptak Outlet. Jest to największe centrum outletowe w Polsce, a jednocześnie pierwszy tego typu obiekt w regionie, nawiązujący swym wyglądem do XIX-wiecznej architektury fabrycznej Łodzi. Obydwa centra będą połączone ze sobą kolejką umożliwiającą bezpieczną i szybką komunikację. Na powierzchni 33 tysięcy metrów kwadratowych powstanie około 140 sklepów światowych marek. Dla firm i ich klientów zaprojektowano rozwiązania architektoniczne tworzące najkorzystniejsze warunki handlowe i atmosferę sprzyjającą budowie długofalowych relacji biznesowych. Ptak Outlet będzie miał 33 tysiące metrów kwadratowych powierzchni z wydzielonymi strefami mody, dziecka. Do dyspozycji klientów przewidziano 1500 miejsc parkingowych, restauracje i dogodną komunikację wewnętrzną.
Nowa inwestycja Ptak Expo to kompleksowe, największe i najnowocześniejsze centrum handlowo-biznesowe o powierzchni zabudowy przekraczającej 1 000 000 metrów kwadratowych, na terenie którego zlokalizowanych będzie 8 stref aktywności gospodarczej. Strefa Expo, centrum kongresowo-hotelowe ze strefą rozrywki, strefa stałego wystawiennictwa i handlu, centrum samochodowe z torem testowym, outlet, retail park, strefa mieszkaniowa, strefa logistyczno-produkcyjna z wolnym obszarem celnym. Strefa Expo 200 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Międzynarodowy pomost wymiany kontaktów biznesowych. Największe Expo w Europie Środkowo-Wschodniej. Centrum kongresowo-hotelowe ze strefą rozrywki 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Możliwość organizacji imprez międzynarodowych jednorazowo dla kilkunastu tysięcy osób. Hotele klasy premium, strefa rozrywki m.in. z kinem, kasynem i spa. Strefa stałego wystawiennictwa i handlu 300 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Nowatorski i jedyny na tak dużą skalę projekt stałego wystawiennictwa w Europie, który skupi w jednym miejscu producentów z całego świata. Centrum samochodowe z torem testowym 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Unikatowy projekt łączący wystawiennictwo i sprzedaż samochodów, motocykli, łodzi, jachtów, sprzętu motorowodnego i akcesoriów motoryzacyjnych. Największy retail park w regionie. 50 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni zabudowy obejmie hipermarket spożywczy, hipermarket budowlany oraz wielobranżowy kompleks handlowy. Zlokalizowany w centrum Europy projekt Ptak Expo wyznaczy nowe miejsce na światowej mapie obiektów realizacji międzynarodowych spotkań przedstawicieli nauki i biznesu.
Dziadku, a po co ty to wszystko robiłeś?
Dla was. Dla was, kochani, to wszystko robiłem.